Cześć, witam Was cieplutko na moim kanale. Dzisiaj będę opowiadała o naszym niedawnym pobycie w Polsce. Tak jak część z Was wie, niedawno byliśmy w Polsce po 4 latach. Także możecie się domyśleć, że po 4 latach, jak przyjechaliśmy do Polski, no to doznaliśmy pewnego szoku. Zauważyliśmy wiele zmian, wiele rzeczy nas zaskoczyło na plus i na minus. Także o tym wszystkim, o tym szoku, zmianach i tym, co zauważyliśmy, dzisiaj Wam opowiem. Ale też powiem o pewnych różnicach między Polską a Australią, bo teraz w końcu, po tak długim czasie, zauważyłam te różnice wyraźnie. Żeby jeszcze Wam sklaryfikować, my nie wyemigrowaliśmy 4 lata temu z Polski, tylko 11. Po prostu nasz ostatni pobyt w Polsce był 4 lata temu, no i teraz ponownie po 4 latach przylecieliśmy do Polski. Te 4 lata to był taki najdłuższy okres do tej pory, kiedy nie byliśmy w Polsce, nie widzieliśmy się z rodziną, także najwięcej rzeczy rzuciło nam się w oczy, szczególnie, że byliśmy tam przez około 6 tygodni. Teraz, jak widzicie za mną, już jesteśmy w Australii, natomiast pospisywałam sobie pewne rzeczy, które zauważyłam i zaraz Wam je opowiem. Tak jeszcze przy okazji, jak zauważycie, że się tutaj tak bujam, to <laughs> znaczy, że huśtam Chloe w wózku i ogólnie jesteśmy na spacerze, także będzie trochę ruchu, trochę bujania <laughs> i takich dziwnych zachowań. Natomiast mam nadzieję, że Wam to nie będzie przeszkadzało. Po pierwsze, słuchajcie, jak wylądowaliśmy w Polsce i jechaliśmy samochodem do naszego miasta rodzinnego, to zwracałam na wszystko uwagę, wszędzie się rozglądałam i powiem Wam, że wyglądało to tak dziwnie wszystko i dziwnie się czułam, dlatego że nie było nas jednak w Polsce 4 lata i to był szmat czasu i człowiek tak jakby pamiętał tą Polskę sprzed 4 lat albo sprzed czasów, jak tam mieszkaliśmy, ale to było tak, jakby człowiek śnił o tej Polsce kiedyś i widział ją w snach i teraz nagle jesteśmy w miejscu, o którym śniliśmy, więc niby jest dla nas znajome, a z drugiej strony jakoś tak, nie wiem, dziwnie się czuliśmy. To przynajmniej było moje spostrzeżenie, ale Artur je potwierdził, też powiedział, że tak jakoś dziwnie się czuje. Nie szło powiedzieć, czy na plus, czy na minus. To nie było tak, że to była taka radość, jest, tutaj byliśmy, to pamiętam, tylko takie Niby znajome dla nas miejsce, a jednak obce. Skądś się kojarzyło, ale nie na wszystko kiedyś tak się zwracało uwagę i teraz wydawało się to wszystko tak jakby inne. Wiecie, tak jakbyście, no nie wiem, czy ktoś się z Was pewnie tak wyprowadzał z rodzinnych stron, a nawet chociażby do innego miasta w Polsce i nagle wracacie w te rodzinne strony, w których się wychowaliście, też pewnie macie takie wrażenie, że to wszystko się wydaje być inne, mniejsze, większe, wyglądające troszkę inaczej, no tak jakby ze snu, tak jakbyście kojarzyli to ze snu i teraz nagle lądujecie w miejscu, o którym wcześniej śniliście. Tak przynajmniej ja miałam. Pierwsza rzecz, którą zauważyłam od razu, jak jechaliśmy z lotniska, to wąskie drogi, małe samochody, a właściwie większość mniejszych samochodów niż tych większych, gdzie w Australii jest na odwrót. Są szerokie drogi, szerokie ulice i są duże, wielkie samochody, w większości suwy. Także już możecie się domyślić, że po prostu szerokość ulic, dróg jest dostosowana do wielkości samochodów. Ale też zauważyłam, że są wąskie chodniki. Większość samochodów też jest jednak w porównaniu do australijskich starszych. W Australii jednak większość ludzi kupuje nowsze samochody niż właśnie w Polsce. No tutaj się też naprawiać aż tak nie opłaca. No i jednak jak są takie dalekie dystanse, no to warto mieć sprawny, nowy samochód, a nie taki, co się rozwali przy pierwszej lepszej okazji. Także w Polsce, no tak jak pamiętam za dawnych czasów, dużo takich starszych samochodów. Może się czasy zmieniły też, tutaj mnie od razu nie katujcie za to, natomiast porównuję to po prostu do Australii. Na australijskich drogach widać bardzo dużo nowoczesnych, nowych samochodów, dużych samochodów. Na polskich drogach mniejsze samochody, starsze samochody, no i też drogi są węższe. O, właściwie myślę, że dla uściślenia powinnam tutaj sprecyzować, że my polecieliśmy na południe Polski, na Śląsk, bo stamtąd pochodzimy. Ja z Rybnika, a Artur z Jastrzębia, także te tereny zwiedzaliśmy, na tych terenach przebywaliśmy, więc stamtąd będę miała te spostrzeżenia i te zmiany, które zauważyłam w porównaniu właśnie do Australii. Paliwo mega drogie w porównaniu do Australii. Już Wam ostatnio pokazywałam, teraz też poszło do góry u nas w Australii, bo już około 2 dolarów na litrze. Natomiast w Polsce te ceny to macie z kosmosu, jeżeli chodzi o paliwo i ogólnie też w sklepach, jak chodziliśmy po spożywczych sklepach, czy też nawet drogeriach. Rzeczywiście ceny z kosmosu, <laughs> powiem Wam szczerze, że w porównaniu do tych australijskich to jednak macie drożej jak na najniższą krajową, gdzie w Australii najniższa krajowa to jest 23 dolary 23 centy na godzinę. Jak już jesteśmy w tej tematyce zakupów, to niestety, słuchajcie, jeżeli chodzi o produkty spożywcze, takie łatwo dostępne, wiecie, w supermarketach, To mają o wiele gorszy skład w Polsce niż w Australii. I mam tutaj na myśli przede wszystkim jakiś sztuczny skład, ulepszacze smaku, emulgatory, dodatki nienaturalne. Tego wszystkiego w produktach dostępnych w supermarketach w Polsce jest o wiele więcej niż w Australii. Byłam naprawdę zszokowana, jak szukaliśmy sera, dobrego sera, wiecie, z prostym składem. W Australii, jak idziecie do supermarketu, to praktycznie każdy ser ma prosty skład, nie ma tam żadnych dodatków, żadnego sztuczydła, a w Polsce to masakra. Co sprawdzaliśmy, jakieś opakowanie z serem, to wszędzie coś było dodane, jakieś sztuczydła, jakieś emulgatory i tak dalej. Także byliśmy <laughs> załamani, jak to zobaczyliśmy, bo nie myśleliśmy, że takie są fakty, że w Australii jest łatwiej dostać w supermarkecie coś o dobrym składzie niż w Polsce. To samo z paluszkami. Do Jamie'ego na urodziny chciałam kupić paluszki. I słuchajcie, w Polsce macie mnóstwo rodzajów i firm z paluszkami, także myślałam, że coś znajdę o takim prostym, zwykłym składzie, bez dodatków, jakichś świństew i innych rzeczy, sztuczydeł. Natomiast musiałam zrezygnować z tych paluszków, bo praktycznie każde miały jakieś dodatki, świństwa w składzie, a w porównaniu w Australii mamy gdzieś 1 do 3 rodzaje takich paluszków precli. I tam skład jest bardzo prosty. I przede wszystkim nie ma tak długiej tablicy Mendelejewa jak na polskich paluszkach. Także no, zdziwiłam się, powiem Wam szczerze. Taki prosty produkt jak paluszki i naprawdę skład był niesamowicie długi, no i niezbyt korzystny. Ale ogólnie ta sprawa dotyczy większej ilości produktów, bo wiadomo, że jak robiliśmy zakupy, to więcej produktów sprawdzaliśmy. To są te takie, co najbardziej się wybiły, że w Australii jest łatwo dostępne to w supermarkecie z prostym, łatwym, niesztucznym składem, no a w Polsce niestety na odwrót. Jak się idzie do sklepu, u Was w większości przypadków trzeba wsadzić monetę do wózka, jak się chce wziąć wózek sklepowy, natomiast w Australii w większości nie. A raczej w ogóle nie wiem, czy w jakimkolwiek sklepie trzeba wsadzić monetę do wózka, bo w tych dużych marketach, czyli w Woolworthsie i w Colesie nie, więc nie wiem, czy w Aldim, bo tutaj jeszcze Aldiego nie mamy w Mackay, ale właśnie w tych głównych supermarketach po prostu bierzecie wózek, a w Polsce trzeba wsadzić monetę. No i też zauważyłam płatne toalety w miejscach publicznych. U nas to jest nie do pomyślenia, żeby za toaletę trzeba było płacić. Nawet gdzieś tam publiczne, przy plaży, przy parkach, czy też placach zabaw, czy gdziekolwiek są za darmo, a u Was w Polsce trzeba płacić. No ale też siostra mi to tam wytłumaczyła, że to też chodzi o bezdomnych i o wandali, którzy by to zniszczyli. Także no, z tego też taki wniosek, że w Australii bardziej dbają o te publiczne miejsca ludzie, młodzież niż w Polsce. Oczywiście są wyjątki w Australii też, ale raczej się o to dba. No i tak jak już Wam wspominałam kiedyś, tutaj miasto Ludzie z miasta, pracujący dla miasta, przyjeżdżają do tych parków, placy zabaw, na plażę praktycznie codziennie i robią tak zwany maintenance, czyli utrzymanie tego wszystkiego, naprawiają, sprawdzają, co trzeba naprawić, co trzeba dodać i tak dalej, posprzątać. Także o to się dba. Nie wiem, czy w Polsce aż tak się dba o to, żeby ludzie pracujący dla miasta, nie wiem nawet jak ich nazwać, właśnie byli wysyłani regularnie na place zabaw, do parków i tak dalej, żeby utrzymywać i czyścić te miejsca. Mam nadzieję, że się tutaj nie poobrażacie na mnie, jak będę mówiła o pewnych negatywnych rzeczach odnośnie Polski, bo słuchajcie, pamiętajcie o tym, że o Australii też mówię negatywnie, ale też pozytywnie i o Polsce też tutaj powiem pozytywnie, także po prostu no, takie się ma spostrzeżenia często, na plus i na minus, więc mam nadzieję, że docenicie ten mój szczery materiał i że będzie ciekawie. Dobra, jedziemy. Ale na plus, jeżeli chodzi o przyrodę, to bardzo zielono jest w Polsce. Tak mnie to od razu uderzyło na plus. Wszędzie, gdzie się obróciłam, zielono, zielono, zielono. No a u nas wiadomo, są upały, więc większość jest wysuszona trawy, czy tam jakieś busze jedynie, no to widzicie, za mną jest tak zielono, jak to są palemki i takie rzeczywiście egzotyczne, tropikalne rośliny. Też jeszcze jak przy tej zieleni jestem, dużo ludzi ma tendencję do, zauważyłam, niekoszenia trawy. Nie tylko ludzi, ale gdzieś tam w parkach, na poboczach zauważyłam, że jest właśnie wysoka trawa i to ja nie krytykuję, nie mówię nic na ten temat złego, tylko po prostu od razu mi się to rzuciło w oczy, jeżeli chodzi o porównanie do Australii, bo w Australii jednak tną ten trawnik bardzo krótko i bardzo często, ze względu też na węże, wiecie, i tą inną gadzinę, także jest to zrozumiałe. W kontraście jednak do tej cudownej natury, zieleni, która Was otacza w Polsce, było bardzo dużo szarzyzny, jeżeli chodzi o budynki. Wiadomo, no, starsze są budynki, Polska jest jednak starszym krajem niż Australia, no i ludzie są przyzwyczajeni do tego, żeby właśnie używać ciemniejszych barw lub kolorów do malowania domów. I to też zauważyłam, że było tak ciemniej ogólnie, szarzej niż w Australii. W Australii raczej króluje biel, jasne barwy, o ile w ogóle barwy, bo raczej biel i kremowe są budynki też. Natomiast właśnie w Polsce, tak jak powiedziałam, raczej unikacie bieli, co też jest zrozumiałe ze względu na klimat, zimy i tak dalej, szybciej by się to brudziło, no ale takie moje spostrzeżenie. Totalnie w ogóle zauważyłam, że jest inna architektura, jeżeli chodzi o budownictwo domów, nawet tych nowocześniejszych, jednak inaczej się to buduje niż tutaj w Australii. No, jedne na plus, jedne na minus, bo to zależy. Tutaj w Australii też się buduje takie domy, które wyglądają, jakby już miały na wstępie 10 lat, także nie zrozumcie mnie źle, tu też mi się aż tak wszystko nie podoba w Australii, natomiast ogólnie inaczej się buduje, inne jest budownictwo, widać to od razu, na pierwszy rzut oka. Tu mówię nie tylko o domach prywatnych, ale i też normalnych budynkach. Coś, co w ogóle od razu zauważyłam, to to, że prawie każdy ma zamontowane panele słoneczne.
No tu w Australii też to jest popularne, ale <laughs> powiem Wam, że nie na taką skalę jak w Polsce. No chociaż sama nie wiem, tu też jest tego dużo. Ale tu jest też dużo słońca. <laughs> W Polsce, no nie wiem, czy tak macie dużo słońca. Natomiast no, potem zostało mi to wytłumaczone, że są dotacje i z tego wszyscy właśnie się rzucają teraz na panele słoneczne. Natomiast wiecie, no te 10-11 lat temu, jak wyprowadzaliśmy się z Polski, to nikt nie miał paneli słonecznych, a teraz praktycznie co drugi. Na plus za to zaskoczyła mnie obsługa klienta. Ekspedientki w sklepach bardzo miłe w stosunku do tego, w porównaniu do tego, co pamiętam z przeszłości w Polsce, naprawdę bardzo miłe, także plus za to. No i też mają dużo większą wiedzę niż na przykład ekspedientki w Australii. W Australii, słuchajcie, mnie to wkurza, że idziecie do sklepu, pytacie się o jakieś szczegóły jakiegoś produktu i ekspedientka nie ma zielonego pojęcia na ten temat. W Polsce akurat moje doświadczenie z tego roku mówi mi, że ekspedientki się dużo bardziej znają na tym, co sprzedają, niż na przykład w Australii. W Australii, wiecie, te ekspedientki bardzo często zmieniają pracę, więc nie mają czasu się zapoznać z produktami, <laughs> które sprzedają i już lądują u innego pracodawcy. Oczywiście mieliśmy też niezbyt ciekawe doświadczenie z ekspedientkami w Polsce, ale zauważyłam właśnie na plus dużą poprawę, także o tym chciałam tutaj powiedzieć, a nie o tych paru wyjątkach, które jeszcze tak jakby pozostały w tej epoce sprzed 10 lat, którą pamiętam z Polski. Powiem Wam, no większość ekspedientek i urzędniczek na plus się zmieniła, jeżeli chodzi o to bycie miłym, ale niektóre, bo akurat załatwialiśmy paszporty dla dzieciaków, więc trzeba było pójść do paru urzędów, jak się domyślacie, nie tylko paszportowego, ale też urzędu miasta i cywilnego. O ludzie! Niektóre to, powiem Wam, rzeczywiście tam siedzą od lat i próbowały to podkreślić swoim zachowaniem, jakbyśmy my, mieszkający jeszcze za granicą od tylu lat, mieli wiedzieć co i jak konkretnie. Traktowały nas naprawdę no, w taki sposób niezbyt sympatyczny i no, powiedzmy, już nie jestem do tego aż tak przyzwyczajona, więc mnie to trochę uderzyło i niesmacznie było. Ale dużo urzędniczek też było sympatycznych, więc myślę, że część się zmieniła, a część jednak pozostała w tym etapie sprzed 11 lat, co pamiętam z Polski. A z takiego backstage'u to tutaj jestem u nas w takiej, bym powiedziała, dżungli, kurczę, po prawej, po lewej stronie dzikie palmy, jakieś chaszcza. Mam nadzieję, że mi tu nic nie wyskoczy. Na pewno mnie pogryzą komary. <laughs> No ale cóż, natomiast tutaj Wam pokazuję, jak wokół mnie wygląda. Jesteśmy sobie na spacerku, więc mam nadzieję, że fajnie będzie, ale mam też nadzieję, że tutaj mi jakiś wąż nie wyskoczy albo coś innego dziwnego i że najgorsza rzecz, co mi się zdarzy, to jednak ugryzienie komara. Wybaczcie mi, ale kawa w Polsce, w kawiarniach jest okropna w porównaniu do tej australijskiej. Naprawdę chodziliśmy, szukaliśmy, już nawet jak ktoś robił w takim baristowskim stylu, jak myśleliśmy, że będzie smakowała jak australijska, nie. No i jednak to, co Wam wspominałam ostatnio o tej kulturze picia kawy w Australii, że bardzo przykładają do tego wagę i Australijczycy zwracają uwagę na smak kawy i bariści się bardzo przykładają i z tego też się bierze ta przepyszna kawa w Australii. No to jednak to jest prawda, że jak potem się pojedzie za granicę i skosztuje kawy, to nie jest aż tak smaczna jak w Australii. Poza tym w większości wszyscy w kawiarniach używają baristowskiego mleka, a tu w Australii zwykłego w większości, normalnego i jest to smaczniejsze. To baristowskie jest takie jakby trochę sztucznawe i to od razu wyczuć w smaku kawy. Poza tym te kawy to macie takie małe, że szok. My tutaj z Arturem pijemy naprawdę duże kawy, zresztą pewnie moja rodzina teraz, która mnie ogląda, to się śmieje, bo pamiętają, jak tu byli w Australii, jak zamówiliśmy kawę, to im oczy wyszły, że takie wielkie kawy pijemy, więc dla nas, jak w Polsce zamówiliśmy kawę, no to to była zbyt mała. Musieliśmy ze dwie, może i nawet trzy kupić, żeby się zaspokoić, jeżeli chodzi o jedną porcję kawy. Natomiast zauważyłam, że w Polsce pijecie parę kaw dziennie. Tu w Australii my pijemy jedną. I z tego, co zauważyłam, to dużo ludzi właśnie pije jedną kawę dziennie raczej. Z zabawnych rzeczy to jakieś inne odczucie ciepła macie w Polsce. <laughs> Wiadomo, my przylecieliśmy z Australii, gdzie są upały, ale naprawdę nie do wytrzymania. A jeżeli chodzi o humidity, czyli wilgotność, to tutaj jest niemalże prawie 100% u nas, 90 coś w lato. Także wiadomo, że człowiek się poci i jest nieprzyjemnie. Także w Polsce dla mnie jak było 25 stopni w czerwcu, to ja super w słoneczku się czułam, zrelaksowana, nic mi nie przeszkadzało, a siostra z rodziną się topili i narzekali, że co ja to w tym słońcu siedzę, oni wytrzymać nie umieją, pali ich skóra od razu czerwona i tak dalej, a ja spoko, luz blues, nic mi nie przeszkadzało. Także inaczej się jednak odczuwa to ciepło, zauważyłam to po raz pierwszy, jak się mieszka w tych tropikach na co dzień, jest się do tego przyzwyczajonym, a potem jak się wyląduje w innym kraju, nagle w kontraście do ludzi, którzy tam mieszkają. W ogóle klimat wiadomo jest inny, ale pierwszy raz to czułam teraz, będąc w Polsce, że temperatury inaczej są odczuwalne, w ogóle jakoś tak inaczej w powietrzu jest, jak jest nawet ta sama temperatura co u nas w Australii. No i burze macie u nas, jak jest upał, i ogólnie tak bardzo rzadko zdarzają się burze. Naprawdę to jest zjawisko, jak jest burza. Jak mamy burzę raz na, nie wiem, rok, 2 lata. Ja już w ogóle nie pamiętam, kiedy tutaj w Australii ostatnim razem u nas w Queensland była burza w tropikach. Natomiast u Was burza to jest tak Normalna rzecz. Także dla mnie to było niezłe mega przeżycie, przeżyć jedną burzę za drugą. No, powiem Wam coś takiego nowego. Pewnie coś takiego jak dla Was, jakbyście przylecieli do Australii i byście cyklon przeżyli. Poza tym odnośnie pogody i ubierania się. W Australii, u nas w tropikach, krótka piłka. Jest lato, jesień, wiosna. To praktycznie taki ubiór jak ja, krótkie spodenki, krótki rękawek. Nie patrzycie nawet na to, jaka jest temperatura, jaka pogoda ma być, czy ma padać, czy coś tam. Po prostu tak się ubieracie. Jedynie zimą, no to trzeba mieć jakiś sweterek ze sobą i tyle. A w Polsce cały czas mi mówili, ubieraj się na cebulkę. Rano się wychodzi, długi rękaw, długie gacie, potem trzeba nagle po kolei się <laughs> rozbierać, potem te długie gacie to najlepiej by trzeba było sobie przebrać na krótkie spodenki. Także no, oczywiście mówię o okresie przed latem i lato w Polsce. My już jesteśmy w domu z Chloe, <laughs> się obudziła. Natomiast jak tak szłam do domu, to mi się przypomniało jeszcze o jednej rzeczy, że powietrze w Polsce, taka atmosfera, jak się wyjdzie na zewnątrz, na dwór, jest zupełnie inna niż tu w Australii. I te wszystkie dźwięki przyrody, natury, to też jest wszystko inne, zapach, ale to są, myślę, takie oczywiste z jednej strony rzeczy, aczkolwiek dopiero się to tak mega dostrzega po takiej właśnie długiej przerwie. Jeżeli chodzi o modę, <laughs> taka zabawna rzecz, plus i zabawna rzecz. Pierwsza rzecz to będzie plus. Plus taki, że kobiety się o wiele bardziej tak, może nie tyle, że elegancko, ale stylowo ubierają w Polsce. Oczywiście widać to na każdym kroku, jak idą do sklepu, nawet są ładnie ubrane od głowy do stóp, wszystko ładnie dobrane, perfekcyjnie. Nawet na sportowo jest to wszystko jakby tak dobrane do siebie, stylówki fajne. Jak się idzie na urodziny, no to już też jest bardziej wystrojonym i tak dalej. Zresztą wiecie, bo pewnie większość z Was, którzy mnie tu oglądają, mieszkacie w Polsce, więc po prostu do kościoła się ludzie szykują, ubierają, wystroją, na urodziny, na imprezy i tak dalej, odpowiednio. Te stylówki się zmieniają co do okazji. Natomiast w Australii ja mam wrażenie, <laughs> że oni tak samo chodzą ubrani gdzieś tam na spacer, jak często na urodziny. Na wesele może trochę bardziej się odwalą, ale to też nie tak zbyt szczególnie. Natomiast co od razu widać, to buty. W Polsce kobiety jednak w większości, jak chcą się wystroić, to ubiorą sobie szpilki, obcas. W Australii Nie. Wygoda króluje. W większości właśnie ubierają sobie jakieś klapki, japonki i nie zawsze jest to coś mega eleganckiego. Teraz jak tak przerabiam ten materiał, to jeszcze mi się przypomniało, że ogólnie chciałam Wam powiedzieć, że w ogóle w sklepach polskich z ciuchami macie o wiele większy wybór i o wiele bardziej stylowe ciuchy niż na przykład tutaj właśnie w Australii. Tu w Australii czasami chodzę po sklepach z ciuchami, czy też patrzę w internecie za ciuchami i nic mi się nie podoba. A tam u Was w Polsce wystarczyło, że weszłam do pierwszego lepszego sklepu z ciuchami, czy też zajrzałam na jakiś internetowy sklep z ciuchami i normalnie dostałam oczopląsu, bo jest tyle super świetnych, stylowych ciuchów. Zupełnie w ogóle inna moda panuje u Was w Polsce niż tutaj w Australii. W Polsce to jest taka moda wow, a tutaj jest taka zwyczajna. Już mnie tu, słuchajcie, zaczynają gryźć komary, ale też ręka mi się, widzę, trzęsie z trzymania tego ciężkiego telefonu, także wybaczcie. Spróbuję szybciutko jeszcze Wam powiedzieć parę rzeczy. Przede wszystkim taka, która mnie rozśmieszyła i to pierwszy raz zauważyłam, jak w Polsce kobiety kurczowo trzymają torebki, jak gdzieś idą. No i oczywiście od razu mi się przypomniało, no przecież jasne, ja też tak robiłam, jak mieszkałam w Polsce, bo gdziekolwiek pójdziesz, na przystanku staniesz, w autobusie będziesz, to zaraz ci ktoś może coś z tej torebki wyciągnąć, coś, czyli portfel, komórkę, ukraść po prostu. Natomiast w Australii <laughs> nie. W Australii nikt tak kurczowo tej torebki tutaj pod ramieniem nie trzyma. No, są tu złodzieje i kradną też, ale raczej nie właśnie w ten sposób, żeby Wam z torebki wyciągali. Przynajmniej ja się z tym nie spotkałam, żeby tutaj było jakiekolwiek zagrożenie, niebezpieczeństwo, że ktoś Ci coś ukradnie z torebki, jak gdziekolwiek jesteś na zakupach i tak dalej. A i co mi się mega, mega podoba w Polsce i nawet chyba jest to bardziej zaawansowane i lepsze niż w Australii, to mnóstwo nowych ścieżek rowerowych, ścieżek do spacerowania, placy zabaw na takim naprawdę porządnym poziomie. Naprawdę takie nowoczesne, super dla dzieciaków, także ekstra. Jedyne co taka różnica to właśnie, że przy tych placach zabaw praktycznie <laughs> zawsze macie jakąś budkę z lodami, kawiarnię czy coś tam, żeby wiadomo, od razu rodzic szedł i coś zjadł, a tu w Australii praktycznie nigdy, nigdzie. Przy placu zabaw nie znajdziecie żadnego sklepiku. Nad czym troszeczkę ubolewam, bo z chęcią bym sobie czasami taką kawkę kupiła czy cokolwiek, będąc przy placu zabaw. Natomiast no wiadomo, to kusi do wydawania pieniędzy, no i do takich niezdrowajstw, nie? <laughs> Lody, gofry i tak dalej, wiadomo, tam nic takiego lepszego nie sprzedają. Słuchajcie, super też, że macie mnóstwo tężni praktycznie na każdym kroku i są za darmo, więc to jest też ekstra sprawa, naprawdę.
Tu w Australii nie mamy takich rzeczy. Siłowni też macie mnóstwo na powietrzu, na zewnątrz, także też super sprawa. Za moich czasów w Polsce to właśnie tego brakowało, tych siłowni, tężni, placy zabaw i tak dalej. Także się mega Polska rozbudowała, tak unowocześniła pod tym względem. Dużo nowych kawiarni, restauracji powstało u Was. Także naprawdę w porównaniu do tego, co pamiętam, Polska się bardzo rozwinęła, także tu duży plus. Mimo tego, co mówię o tych małych negatywnych rzeczach tutaj, które spostrzegłam, to powiem Wam, że taki odbiór mój Polski był mega, mega pozytywny. A szczególnie jak pojechaliśmy w góry. Słuchajcie, tam było przepięknie. Ja tak w ogóle, co było zabawne, nie potrafiłam przestać filmować, robić zdjęć. Cały czas tylko patrzę w lewo, jak pięknie, w prawo, jak pięknie, do przodu, z tyłu. W ogóle non-stop zdjęcia robiłam, filmiki, nawet w moim rodzinnym <laughs> mieście, Rybniku. Jak się przechadzaliśmy rynkiem i uliczkami, to cały czas miałam telefon w ręce i non-stop robiłam zdjęcia i filmiki nagrywałam. Moja siostra się aż ze mnie śmiała i mówi: kurczę, Martyna, po tobie to widać, że jesteś turystka. <laughs> Przestań już filmować. Ale no po prostu pierwszy raz spojrzałam na moje miasto inaczej, oczami turysty. I powiem Wam szczerze, że Polska jest naprawdę piękna dla takich ludzi z zagranicy, gdzie my już przywykliśmy właśnie do palm, do egzotyki, tropików i jasne, dalej mnie to zachwyca, ale już z perspektywy takiej innej patrzę na kraje takie jak Polska, takie starsze, z inną architekturą i powiem Wam, że bardziej mnie to zachwyca niż kiedyś. I rozumiem w końcu tych Australijczyków, Amerykanów, Kanadyjczyków, tych z takich nowocześniejszych państw imigracyjnych, którzy przyjeżdżają na wakacje do Europy i zachwycają się tą starą architekturą, tymi uliczkami i tak dalej. Ciekawa jestem, czy mam tutaj jakichś imigrantów, którzy wyjechali do innych krajów niż Australia, może też do Australii i mieli jakieś podobne bądź też inne spostrzeżenia. Napiszcie w komentarzach, bo jestem ciekawa, po ilu latach wróciliście do kraju, odwiedziliście go ponownie i jakie mieliście wrażenie. Dobra, no i co, to by było na tyle. <laughs> Żegnam Was z naszych tropików australijskich. Powiem Wam szczerze, że fajnie było przyjechać po latach do Polski, zobaczyć Polskę, już wiadomo, rodzinę, ale też Polskę jako kraj, krajobrazowo, choć my przyjechaliśmy na południe, na Śląsk, więc to są moje odczucia właśnie z tych terenów. Być może jakbyśmy się udali w inne tereny Polski, mielibyśmy inne odczucia, natomiast nie jestem w stanie zwiedzić całej Polski za jednym zamachem, ale przynajmniej mogłam porównać to, co kiedyś było na Śląsku i w okolicach Śląska, a co teraz jest. My już z Chloe zmykamy z tej dżungli tutaj, bo jestem pożarta przez komary. Dobrze, tak jak mówiłam i się obawiałam, dobrze, że mi tutaj żaden wąż nie wyskoczył, <laughs> także to jest dobre. Komary przeżyjemy. Trzymajcie się, kochani, do następnego razu. Pa, pa!